No, to teraz do Xardasa, a potem do świątyni. Jesteście pewni, że chcecie ze mną iść? Kurwa, zamknij ryja, bo sam ci go zamknę. Ta jasne, spróbuj szczęścia. Diego ma rację, zamknij ryja, przyjaciele trzymają się razem, idziemy z tobą. No, a zresztą nigdy nie przepuszczę dobrej napierdalanki hehe. A gdzie ten Xardas mieszka? W centrum terytorium orków. Hehe, nio to będzie po drodze. No to w drogę.
Hey, hey! Hear the sound of the falling rain coming down like an Armageddon flame. Shame the ones who died without a name. Hear the dogs howling out of key to a hymn called Faith and Misery, and bleed the company lost the war and dead.
Diego debilu, pomóż kurwa.
I beg to dream and differ from the hollow lies.
Ładna siedziba, miła dla oka i zajebiście optymistyczna, hehe. No bo widzisz, zapomniałem ci powiedzieć, że Xardas jest teraz nekromantą, wiesz co, kup se coś na pamięć albo udaj się na terapię, idziemy. Ła. H M M, zapowiada się ciekawie. Lodowy golem, na niego działa tylko ogień. Ogień? No problemo hehe. No to my poczekamy w tym miejscu, gdzie zaczyna się ten wąwozik, w którym jesteśmy. Ale proste hehe. A, z tym to co się stało hehe. Z tym optymizmem to faktycznie miałem rację.
Kto śmie przeszkadzać w moich badaniach? Och, czyżby to on? Kto, kim ja według ciebie jestem? E, nie, nic, nieważne. Jak uważasz, możesz mi dać piąty kamień ogniskujący? A po co ci ten kamień? Wypełniam wolę Innosa. Muszę zgładzić śniącego, a jednak to ty jesteś tym. Albo nie, wpierw muszę cię sprawdzić. Dam ci ten kamień. Kim ja do cholery jestem? Mówię. Muszę ciebie sprawdzić. Pokonaj śniącego. Ech, no dobra, to ja teleportuję się do mojej drużyny i idziemy na miasto orków. Jak myślisz, ile się z nim będzie targował? Trochę, o ile jeszcze żyje, bo nekromanci mają niemiły zwyczaj wystawiania potworków na straży. Aha. Ła, au. Dzień dobry. I jak tam negocjacje? Nie było żadnych negocjacji, dał mi ten kamulec tak po prostu hehe. No to co teraz? Robimy Saigon. Jupi.
Hey, hey! Hear the sound of the falling rain coming down like an Armageddon flame. Shame the ones who died without a name. Hear the dogs howling out of key to a hymn called Faith and Misery, and bleed the company lost the war to dead. I beg to dream and differ from the hollow lies. This is the dawning of the rest of our lives on holiday. Hear the drum pounding out of time.
M, a jak przejdziemy przez bramę, jakiś ork rozjebał kołowrót. No za bystry to ty nie jesteś. Od czego jest teleportacja? Anoracja hehe.
Another amen. There's a flag wrapped around a score of men. A gag, a plastic bag on a monument. I beg to dream and differ from the
Głupia morda, ja zrobić z nim hoteł.
This is the dawning of the rest of our lives on holiday.
The representative from California has the floor. Sing out to the president, gas man. Bombs away is your punishment. Pulverize the Eiffel Towers. Who criticize your government. Bang, bang goes a broken glass and kill all the facts that don't agree. Triumph by fire, set it fire. It's not a way that's meant for me. Just cause. Just cause, because we're all
Gotowy? Tak, otwieraj. Kurwa, coś się jebło, ale myślę, że dostatecznie osłabiłem zabezpieczenia, byś mógł się teleportować. No to spróbujmy. Powodzenia.
Witaj ponownie, bezimienny. Śpiesz się, śniący z każdą chwilą jest coraz potężniejszy. Bracia z obozu sekty już tam są, ale jak mam pokonać śniącego? Już to wiesz, bezimienny, musisz przebić serca szamanów. Są dwie możliwości. Pierwsza polega na tym, żeby przebić serca ich pradawnymi sztyletami, ale na to nie ma czasu. Musisz użyć twojego miecza, lecz twój miecz nie wystarcza, by całkowicie pokonać demona. A więc jak mam to zrobić? Oto miecz Uriziel i niezwykle wytrzymała zbroja z czystej rudy magicznej. Ten pradawny oręż był dawniej dzierżony przez generała Ferula Namork, a więc ruszam.